Zastanawiacie się na pewno, co robię ja i co robi ten motocykl tutaj, w tej miejscowości. Czy pomyśleliście sobie na przykład, że opłaciłem kogoś, aby po drodze dojazdowej porozwieszał, porozkładał te znaki z nazwą praktycznie tego motocykla? Otóż nie, ta historia tego miejsca i historia nazwy tego motocykla sięga połowy ubiegłego wieku. Dokładnie w roku 50. towarzysz Bierut zaprosił ludzi z Pesaro, inżynierów z Pesaro, którzy mimo pełnego szacunku do nich za ich osiągnięcia inżynieryjne, mieli po prostu jakiś humanistyczny zastój w swojej głowie i nie potrafili nazwać nowej linii modelowej motocykli, swoich motocykli Benelli. No i szukali inspiracji, szukali wszędzie, no i postanowili poszukać też w Polsce. Wylądowali na Okęciu i zaczęli jeździć tutaj po okolicy. Jesteśmy w otulinie Kampinoskiego Parku Narodowego. Piękne miejsce, wspaniała przyroda, wspaniałe powietrze, które oczarowało inżynierów z Pesaro. Jeździli, rozglądali się, zajrzeli do niedaleko położonej miejscowości Gać. Niby coś ich zainspirowało, ale jednak stwierdzili, że to nie do końca jest to. Udali się 2 kilometry dalej i wjechali do Leoncina. Zostali tak naprawdę porażeni. To jest to. Te motocykle powinny się właśnie tak nazywać. Leoncino. Myślicie, że to jest bujda wszystko, że to nieprawda, bo to jest wszystko ta nazwa pochodzi od Leoncino, czyli po włosku lwiątka. No nie każdy wie, że do 71 roku tutaj w Leoncinie na monumencie stał pomnik właśnie spiżowy lwa prężącego się do skoku. Niestety został skradziony przez złomiarzy, ale to on też zainspirował właśnie ludzi z Benelli, ludzi z Pesaro, aby takie właśnie logo swojej firmy stworzyli. Wszystko dzięki polskiej, w tym momencie wsi, Leoncin. Uwierzyliście w to wszystko, co przed chwilą powiedziałem? To bardzo dobrze. Dla mnie znaczy, że jestem przekonywujący, a dla Was? No niekoniecznie, bo to wszystko oczywiście bzdura, którą na poczekaniu wymyśliłem. No ale jak mogłem nie przyjechać do Leoncina, jeżdżąc właśnie takim motocyklem o praktycznie takiej samej nazwie? Więc jak to Amerykanie mówią, cut the bullshit, nieważne, to co wszystko powiedziałem wcześniej, zapomnijcie. Jesteśmy w ładnym miejscu w parku, kręcimy sobie materiał o tym motocyklu.
Przed nami, przed Wami i przede mną najnowszy motocykl Benelli 250 Leoncino na rok 2021, spełniający normy spalania Euro 5. Co wyróżnia ten motocykl z tłumu innych? Przede wszystkim design. Zastanawiając się tutaj, o czym tutaj porozmawiać, jak go przedstawić, myślałem właśnie o tym, przeglądając zdjęcia, że właśnie taka trochę klasyka, ale nie, o ile Leoncino 500 Trail widać w nim taką nutkę klasyczną, o tyle ten motocykl dla mnie jest na wskroś nowoczesny. Nawet bryła tego motocykla, zobaczcie na jego ogon, skojarzyła mi się z innym europejskim producentem, z Husqvarną i ich Svartpilenami, Vitpilenami. To jest coś w tym jest, że te motocykle są do siebie podobne. Jest to naprawdę nowoczesny motocykl, choć silnik wiadomo, że jest znany, to nie jest, zresztą to nie jest tegoroczna nowość, bo Leoncino już od jakiegoś czasu jest produkowane w wersji 250. Natomiast silnik jest ten sam, który znajdziemy w na przykład TRK 251, o którym mówiłem w zeszłym roku i w zeszłym roku objeżdżałem właśnie TRK 251. Bardzo fajny motocykl, możecie obejrzeć film, też jest na naszym kanale. Natomiast jeśli chodzi o ten motocykl, no to zaskakuje. Pewne rzeczy w nim zaskakują, są po prostu zaskakujące. Powtórzę jeszcze raz, zostałem zaskoczony kilkoma rzeczami. Na przykład tym, że wyobraźcie sobie, że tak mały motocykl ma co prawda jedną tarczę i to nie 320 czy 300 mm, tylko 280 mm z przodu. Mocarny hamulec w połączeniu z przyczepnością opon Metzeler Sportec tworzą zgrabną jedną całość. Bezpieczną całość. Fajnie tym motocyklem wchodzi się w zakręty, bardzo dobrze hamuje. Jak przyspiesza? Wiadomo, jest to 250, ma niecałe 25 koni mocy, dokładnie 24,5 konie, uzyskiwane bodajże przy 9000 obrotów na minutę jednocylindrowego oczywiście silnika. No i mamy 21 Nm momentu obrotowego. Nie jest to jakoś dużo, nie jest to sporo, ale jest całkowicie wystarczająco po to, by jeździć tym motocyklem dużo zgrabniej i bezpieczniej niż z przysłowiową 125. Motocykl ten bez problemu rozpędza się do prędkości grubo powyżej 100 km na godzinę, jakieś 130-140. Ja tego nie próbowałem, ale widzę w nim bardzo duży potencjał. Nie próbowałem, bo jeszcze go docieram, a mam taką umowę z producentami, od których biorę motocykle, że jak są na dotarciu, to po prostu ich, brzydko mówiąc, nie pałuję. A to jest taki motocykl, którego nawet nie trzeba nie wiadomo jak kręcić, aby czerpać przyjemność z jazdy nim. Tutaj wystarczy jechać 100-110 km na godzinę, aby czuć naprawdę dużą satysfakcję z jazdy. Zaskoczeniem w tym motocyklu może być także dla wielu zawieszenie, nie tylko przednie, ale także tylne. Z tyłu, zaczynając od tyłu, mamy element 1 resorująco tłumiący, tak zwany amortyzator monoshock, natomiast z przodu mamy odwrócone zawieszenie, czyli upside down o średnicy rur nośnych 41 mm, czyli całkiem potężne zawieszenie i fajnie, że jest odwrócone, bo jest po prostu sztywniejsze. No i widać tutaj w nim tę nowoczesność. Wnikliwe oko obserwatora, szczególnie po zmroku, na pewno zauważy, że ten motocykl ma pełne oświetlenie LED, składające się z głównego reflektora przedniego, całkowicie nowego na 2021 rok, w pełni LEDowego, a także tylnego światła, też LEDowego i LEDowych kierunkowskazów. To tworzy taką zgrabną, pełną całość z resztą motocykla i podkreśla jego nowoczesność. Nie powiedziałem przy silniku o jego apetycie na paliwo, a to też ważne. Producent podaje 4,1 litra na 100 km. Ja jechałem dosyć powoli i musiałem tankować, uzupełniać bak po 100 km przy poziomie paliwa jakieś 3,8 litra, bo taki zrobiłem tutaj sobie test, czyli przejechałem 100 km, oczywiście tutaj budzikowe, licznikowe i dolałem paliwa, akurat najechałem na stację benzynową, wyszło 3,8 litra dokładnie. No, to może być różnie, może wiadomo, ten motocykl palić więcej, palić mniej, wszystko zależy od ciężkości, ciężaru ręki. No i tutaj jest ciekawa rzecz, bo to jest kolejny motocykl ze stajni z Pesaro, który manetkę ma bardzo, ale to bardzo luźną. Dużo motocykli, na przykład też Benelli Leoncino 500 Trail, którym jeździłem dosłownie 2 tygodnie temu, też miał taki luz na manetce i zastanawiam się, po co to, czemu to służy. I wydaje mi się, że powinno być przez Was od razu naświetlane i powinno być eliminowane przez serwis i przy wydaniu motocykla tego nie powinno być. Ten luz powinien być oczywiście, ale on jest za duży. Na przykład nie potrafię zrobić na tym motocyklu przegazówki, międzygazu tak zwanego przy redukcji, bo po prostu łapię tutaj ten luz, a to trzeba robić delikatnie, nie czuję tego. Na pewno chciałbym ten element poprawić. Natomiast synchronizacja skrzyni biegów, jak zwykle, jak w każdym Benelli, naprawdę zaskakuje. Jest zaskakująco dobra, wszystkie biegi wchodzą rewelacyjnie, a w tym małym silniczku mamy ich aż 6. Pojemność tego stylowego baku paliwa określona jest na 12,5 litra. Do czego to wystarcza? No wystarcza to przy spokojnej jeździe, spokojnie do przejechania ponad 200 km. Mamy tutaj w tych 12,5 litrach 2 litry rezerwy, czyli też jasno można sobie powiedzieć, że jeżdżąc spokojnie na pewno 50 km na rezerwie przejedziemy. Wydaje mi się, że zasięg tego motocykla taki na spokojnie, na delikatnie, bez nerwów, bez stresu, przy, mówię, spokojnej jeździe to jest jakieś nawet 250 km. To absolutnie wystarczy, żeby poruszać się po drodze. Pytanie, dla kogo jest ten motocykl? Na pewno nie dla mnie. Mimo że mi się podoba, to ja bym go, gdyby moja żona miała prawo jazdy kategorii A lub A2, to na pewno bym jej taki motocykl mógł kupić, bo to jest właśnie motocykl dla ludzi, nie powiem tutaj, nie określam płci, dla ludzi o średnim lub niskim wzroście. No ja mam 1,90 m wzrostu i na tym motocyklu, zresztą zobaczcie, jak wyglądam. No taki poskładany, nogi bardzo mocno ugięte. Nie jest on dla mnie w żadnym calu wygodny. Chciałoby mi się raczej siedzieć na tylnym siedzeniu, na siedzeniu pasażera, bo na siedzeniu kierowcy już po 20 minutach jazdy tyłek mnie boli, nogi mi drętwieją. No ale wiadomo, nie jest to motocykl dla każdego. Jeżeli macie poniżej 1,80 m, 1,75 m wzrostu, to na pewno się na tym motocyklu odnajdziecie. A takich osób przecież jest bardzo dużo, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dla wyższych są inne motocykle. Co ciekawe, z kolei góra jak gdyby tego motocykla, czyli ergonomię możemy podzielić od pasa w dół, czyli podnóżki i siedzenie, a potem góra, czyli tak naprawdę ułożenie korpusu dzięki kierownicy, zasięgowi do kierownicy. Tutaj jest naprawdę super i jakbym właśnie przeciął się w pół, to od pasa w górę jest mi mega komfortowo, bardzo fajnie. Kierownica jest szeroka, tak jak lubię, fajnie wyprofilowana, zmienno przekrojowa, więc tutaj jest naprawdę elegancko. No natomiast od pasa w dół już powiedziałem, nie jest komfortowo. Na uwagę zasługują też na pewno zegary, na których widać praktycznie wszystko, także w pełnym słońcu. Oczywiście o nocy nie rozmawiamy, bo w nocy widać wszystko, ale niektóre modele, na przykład 752S, miał problem z tym, że w słońcu praktycznie nic nie było widać, szczególnie w wysokim czerwcowym, lipcowym słońcu, kiedy słońce było wysoko, tak oświetlało, że jakbym nie jechał, to musiałem się nachylać nad tym wyświetlaczem, żeby zobaczyć, z jaką prędkością jadę. Tutaj absolutnie taka rzecz nie występuje. Mamy wskaźnik zapiętego biegu, mamy podaną ilość paliwa, temperaturę silnika, prędkość obrotową silnika, mamy prędkość oczywiście, prędkościomierz, licznik przebiegu, tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy. No i kontrolki po bokach informujące nas dodatkowo też o rezerwie, o problemach z wtryskiem, o ABS-ie. A wiadomo, że tutaj nie powiedziałem wcześniej, ale ten motocykl ustawowo musi mieć ABS, więc ma. Jak działa? Nie sprawdzałem, nie doszedłem szczególnie, no, w takich warunkach jest sucho, jest pięknie, ciepło, więc nie było takiej potrzeby, żeby próbować blokować przednie czy tylne koło i sprawdzać, jak ten ABS działa, ale wydaje mi się, że działa, zresztą może jeszcze spróbuję. Motocykl ten do kupienia jest w trzech kolorach. Jakich? Dla mnie bliżej nieokreślonych, bo jest to miszmasz kolorów, więc musicie po prostu sprawdzić sobie na stronie internetowej Benelli Polska, jaki kolor Wam najbardziej pasuje. To jest srebrny. Według mnie jest srebrny. No i on jest ładny. No ale to co komu pasuje. Natomiast mamy jeszcze dwa inne do wyboru. A jeśli chodzi o cenę, to motocykl ten kosztuje 16 700 zł w takiej wersji, jak go tutaj widzicie. Wydaje mi się, że to jest całkiem spoko, jak na motocykl nowy, europejskiego producenta, choć z dalekowschodnim rodowodem. No i naprawdę przyjemny w odbiorze sprzęt. Musicie sprawdzić oczywiście, czy tę drugą część tej mojej wypowiedzi to była prawda, bo ta wcześniejsza to wiadomo, że nie. No i po prostu sprawdźcie, przejedźcie się tym motocyklem, dajcie mu szansę. Jeżeli nie macie ponad 1,80 m wzrostu, jeżeli macie, no to dajcie sobie spokój już w tym momencie. Pozdrawiam Was serdecznie, Michał Brzozowski, motovoyager.pl. W ogóle, panie burmistrzu, ja jestem mega zaszczycony, że pan do nas tutaj wyszedł, zainteresował się naszą produkcją.
O, dzień dobry, panie redaktorze, to zaszczyt dla naszej miejscowości gościć takiego znanego dziennikarza motoryzacyjnego.
Przejdźmy się może. Panie Mieczysławie, no sytuacja wygląda tak, że ja na tym filmie opowiedziałem tę historię, która jest no, dosyć drażliwa, wie pan, w kwestii politycznej nawet, bo wie pan, no, gdyby jesteśmy trochę zależni od Unii Europejskiej, także od Włochów tutaj, jeśli chodzi o też importerkę, tutaj importer tych motocykli.
Mhm.
No ja się wycofałem z tego, tak? To jest, mówię, kwestia polityczna, wycofałem się z tego, ale ja wiem, że pan ma informację na ten temat, że to wszystko, co powiedziałem, to jednak była prawda.
Tak, jako że urząd burmistrza jest u nas dziedziczny, to należy wspomnieć, że mój dziadek Mieczysław już wtedy, tak, też wspominał mi, też z Ogórów, opowiadał mi tą historię, jak byłem jeszcze mały, że faktycznie delegacja włoska przyjechała tu w latach 50., dokładnie nie pamiętam, który to był rok.
Również Mieczysław. Aha. No, według moich danych to był właśnie rok 50. To bardzo łatwo ustalić, bo w 51 roku zaczęto produkować właśnie motocykle Benelli pod nazwą Leoncino.
No to jeszcze byśmy mogli sprawdzić tutaj w księgach parafialnych, może tutaj ksiądz proboszcz wie coś na ten temat, ale tak naprawdę wtedy tutaj przyjechała ta delegacja razem z ich głównym inżynierem, z tego co pamiętam to był Massimo Conte, no i on tutaj powiedział, że ta nazwa mu się naszej miejscowości kojarzy rzeczywiście z tym lwem zbijającym się do skoku i postanowili zaprojektować.
Mhm. Mhm. Z tego pomnika.
Tak, postanowili zaprojektować właśnie taki oto pomnik razem z naszym lokalnym tutaj artystą, tak, logo, tak.
Logo, logo, logo. Mhm.
Nasz lokalny artysta tutaj im pomagał, no i tak powstał ten pomnik, który tutaj rzeczywiście do lat 70. Stał i naprawdę został rozkradziony niestety, no w tamtych czasach, z tego co wiem, ja nie pamiętam, ale rzeczywiście tutaj te złodziejstwo było w naszej gminie, no ale no cóż, no takie to były czasy.
Potem został rozkradziony, tak? A niech pan jeszcze, panie burmistrzu, powie, bo tutaj też była taka historia z inną nazwą, z Gacią. I to...
Ach, pan mi nie wspomina o tych zgaci. Ostatnie dni ziemniaka, jakie mieliśmy w zeszłym roku, to naprawdę takie burdy tutaj zrobili, butelki, alkohol, no nie chcę o tym mówić, naprawdę, nie chcę o tym mówić.
Rozumiem, rozumiem, przepraszam. Panie Mieczysławie, panie burmistrzu, bardzo serdecznie panu dziękuję.
Dziękuję, to był zaszczyt gościć pana w naszej gminie.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ale to jest szok, naprawdę, to jest szok.